Dzień dobry, Dominika Wesołowska, zapraszam na Aleksandrowski Kurier Sportowy. W dzisiejszym wydaniu trzecia edycja mitingu lekkoatletycznego. Pływacka Liga Dzieci. Sokół w półfinale Pucharu Polski. Sensacja w Łęczycy. Doskonały występ zanotowali zawodnicy MKS-u Aleksandrów podczas trzeciego mitingu lekkoatletycznego otwierającego sezon. Spotkanie odbyło się 30 kwietnia na stadionie przy Zespole Szkół Sportowych w Aleksandrowie Łódzkim.
W naszym mieście długi majowy weekend rozpoczął się od oficjalnego otwarcia sezonu trzecim mitingiem lekkoatletycznym. W sobotę 30 kwietnia stadion przy Zespole Szkół Sportowych w Aleksandrowie stał się areną zmagań dla sportowców z całego regionu łódzkiego. W turnieju udział brała młodzież w wieku gimnazjalnym i ponadgimnazjalnym reprezentująca następujące kluby: MKS Aleksandrów Łódzki, UKS Aleksandrów Łódzki, MKL Łęczyca, RKS Łódź i SKS Start Łódź. Oczywiście najliczniejsza była reprezentacja gospodarzy. Najlepsi zawodnicy i zawodniczki województwa rywalizowali o zwycięstwo w pchnięciu kulą, rzucie dyskiem, rzucie oszczepem i skoku w dal. W zdecydowanej większości konkurencji drużyna MKS-u Aleksandrów Łódzki zajmowała wszystkie stopnie podium. Na szczególną uwagę zasługują występy trzech zawodników MKS-u. Robert Załoga w rzucie dyskiem 1,5 kg uzyskał fenomenalny rezultat 55 metrów i 82 cm. Jest to najlepszy wynik w Polsce w tej kategorii wiekowej. Robertowi zabrakło zaledwie 18 cm do wywalczenia minimum na Mistrzostwa Świata Juniorów Młodszych. Bardzo dobrze zaprezentował się również Patryk Rakowski, który posyłając dysk o wadze kg 75 deko na odległość 50 metrów i 52 cm uzyskał jeden z najlepszych juniorskich rezultatów. Kolejny z aleksandrowskich dyskoboli, Michał Goździewicz, także zdeklasował rywali w swojej konkurencji. Michał rzucił dysk 1-kilogramowy na odległość 50 metrów i 43 cm. Drugie miejsce Adriana Łopaty, również zawodnika MKS-u, to 41 metrów i 50 cm. Formę naszych zawodników na mitingu otwarcia można traktować jako zapowiedź bardzo emocjonującego sezonu.
Zmagania w ramach Pływackiej Ligi Dzieci 2011 dotarły do półmetka. Po dwóch rundach Towarzystwo Pływackie Olimpijczyk w klasyfikacji klubów zajmuje drugie miejsce, ustępując jedynie UKS-owi 190 Łódź.
W czwartek 29 kwietnia Miejska Pływalnia Olimpijczyk gościła zawodników biorących udział w drugiej rundzie Ligi Dzieci 2011. Łącznie rozegranych zostało 12 konkurencji. Wszyscy zawodnicy startowali w kategorii wiekowej 11 lat. Walka toczyła się na dystansach 100 metrów stylem dowolnym, 200 metrów stylem grzbietowym, 100 metrów stylem klasycznym, 50 metrów stylem motylkowym, 100 metrów stylem zmiennym oraz w sztafecie 4x50 stylem zmiennym. W lidze bierze udział 12 klubów z całego regionu.
Druga runda była zarazem półmetkiem rywalizacji. W chwili obecnej w klasyfikacji klubowej pierwsze miejsce w tabeli zajmuje Uczniowski Klub Sportowy 190 Łódź z dorobkiem 308 punktów. Drugie miejsce z 213 punktami na koncie należy do Towarzystwa Pływackiego Olimpijczyk Aleksandrów. Ale różnica pomiędzy naszym klubem a trzecim MKS Trójka Łódź to tylko 3 punkty. W czwartkowych zawodach bezkonkurencyjna okazała się sztafeta Olimpijczyka na dystansie 4x50 metrów w składzie Porczyński Michał, Jankowski Stanisław, Błaszczyk Kacper, Kałużny Jakub. Nasza drużyna z czasem 2 minuty 36 sekund wyprzedziła drugi UKS 5 Konstantynów o 2 sekundy. Michał Porczyński zajął również pierwsze miejsce na dystansie 50 metrów stylem motylkowym z czasem 35 sekund 93 setne. Również Katarzyna Szpucha ma kolejny powód do radości. Swoim rekordowym wyścigiem, rekord Polski na 400 metrów stylem zmiennym z czasem 4 minuty 45 sekund i 72 setne, zawodniczka TP Olimpijczyk zdobyła klasę mistrzowską w pływaniu.
Zwycięstwo 3-0 w rozgrywkach ligowych i awans do półfinału Pucharu Polski na szczeblu województwa łódzkiego. Kibice Sokoła Aleksandrów przez ostatni tydzień nie mogli narzekać na brak wrażeń.
Sokół Aleksandrów został ostatnim półfinalistą Pucharu Polski na szczeblu województwa łódzkiego. Podopieczni trenera Jóźwiaka zapewnili sobie prawo gry w półfinałach, pokonując 2-1 drużynę Unii Skierniewic. Dla Aleksandrowian bramki kolejno zdobyli Oktawian Maliszewski i Paweł Adamiec. Już 9 maja w siedzibie Łódzkiego Związku Piłki Nożnej wylosowane zostaną pary półfinałowe. Wcześniej prawo udziału w półfinałach zapewniły sobie zespoły Włókniarza Zelów, UKS SMS Łódź i Pelikan Wałowicz. Tuż przed rozpoczęciem długiego weekendu majowego Sokół Aleksandrów przed własną publicznością podejmował SMS Łódź. Aleksandrowianie rozegrali bardzo dobry mecz, wygrywając 3-0. Był to udany rewanż za jesienną porażkę w Łodzi. Zgromadzeni kibice z przyjemnością mogli oglądać grę swojej drużyny. Podopieczni trenera Jóźwiaka od pierwszego gwizdka przypuścili serię ataków na bramkę łodzian. Już w 31 minucie bramkę do siatki skierował Arkadiusz Świętosławski. 5 minut po rozpoczęciu drugiej połowy kolejnego gola zdobył Olaf Okoński. Na minutę przed końcem podstawowego czasu wynik meczu ustalił Konrad Łagodziński. Wynik mógł być jeszcze wyższy. Przez całe spotkanie piłkarze Sokoła narzucili swój styl gry, stwarzając kilkanaście sytuacji podbramkowych. W sobotę 7 maja kolejne spotkanie wyjazdowe. Przeciwnikiem Aleksandrowian będzie drużyna Legionovii Legionów, która zajmuje obecnie 5. miejsce w tabeli. Jesienne spotkanie w Rudzie Bugaj zakończyło się zwycięstwem gospodarzy 4-0. Po 22 kolejce Sokół Aleksandrów plasuje się na 7. miejscu w tabeli z dorobkiem 33 punktów. Obecny bilans to 9 zwycięstw, 6 remisów i 7 porażek.
Sensacyjne zwycięstwo zanotował zespół rezerw Sokoła, pokonując na wyjeździe 1-0 wicelidera tabeli Górnika Łęczyce. Bramka na wagę 3 punktów padła w końcówce spotkania.
Piłkarze drugiej drużyny Sokoła w doskonałych nastrojach rozpoczęli długi weekend majowy. Wszystko za sprawą sensacyjnego meczu w Łęczycy. Walczący o awans do czwartej ligi piłkarze Górnika Łęczyca przegrali przed własną publicznością z rezerwami Sokoła 0-1. Pierwsza faza meczu toczyła się w obrębie środka boiska. Próby stworzenia sytuacji podbramkowej w wykonaniu obu zespołów kończyły się przed polem karnym przeciwnika. W 38 minucie aleksandrowianie posłali piłkę w kierunku bramkarza Górnika, Macieja Marciniaka, ale golkiper po pewnej interwencji złapał futbolówkę. Po pierwszych 45 minutach tablica wyników w dalszym ciągu pokazywała bezbramkowy remis. W 64 minucie sędzia pokazał pierwszy żółty kartonik. Za brutalną grę ukarany został zawodnik gospodarzy Kamil Sieczka. Wiele emocji przysporzył podyktowany za ten faul rzut wolny. Silny strzał posłany w światło bramki ostatkiem sił wybronił Marciniak, ale nie był to jeszcze koniec akcji. Piłka potoczyła się pod nogi jednego z aleksandrowskich zawodników, ale silna dobitka po raz kolejny została zatrzymana przez bramkarza gospodarzy. Z upływem kolejnych minut na twarzach piłkarzy Górnika rysowało się coraz większe zmęczenie, co w 82 minucie skrzętnie wykorzystali podopieczni trenera Zielińskiego. Jacek Kuklis silnym strzałem z pola karnego zdobył bramkę na wagę 3 punktów. Pomimo silnych, a momentami wręcz rozpaczliwych prób odrobienia strat, drużynie gospodarzy nie udało się już odmienić wyniku meczu. Wicelider rozgrywek prowadzony jest przez trenera Witolda Obarka, który przez długi czas związany był z pierwszą drużyną Sokoła. W tym sezonie w Łęczycy walczy on o awans do czwartej ligi. Niespodziewana porażka zafundowana przez Aleksandrowian spowodowała, że trener Obarek po ostatnim gwizdku sędziego długo pozostał na ławce rezerwowych, nie dowierzając w to, co się właśnie wydarzyło. Następne spotkanie rezerw Sokoła, tym razem przed własną publicznością, już 8 maja na boisku w Rudzie Bugaj. Kolejny trudny przeciwnik MKS 2 Kutno z dorobkiem 43 punktów zajmuje trzecie miejsce w tabeli.
W dzisiejszym wydaniu Kuriera to już wszystko. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia za tydzień.